Szanowni Państwo, jak <clears throat> wspomniał Pan Wojewoda, ustawodawca zechciał nazwać burmistrza organem, który ma za zadanie wydać decyzję o zezwoleniu na imprezę, przeprowadzenie imprezy masowej, w naszym przypadku imprez masowych na jego terenie. Chcę Państwa poinformować, iż w ustawowym terminie, czyli w tydzień przed imprezą, dwudziestego drugiego lipca, taką decyzję podpisałem.
My będziemy mieli na samym festiwalu czterdzieści pojazdów i sto trzydzieści dwóch strażaków. Jeżeli chodzi o odwody operacyjne, to one są z województwa zachodniopomorskiego i ze strony niemieckiej. Jest to razem trzydzieści siedem pojazdów i sto dwadzieścia pięć osób, z czego siedemnaście pojazdów, dwadzieścia osób województwa zachodniopomorskiej, dwadzieścia pojazdów i sto pięć osób ze strony yy, niemieckiej.
Do zabezpieczenia, do przeprowadzenia tej operacji zabezpieczonych mamy tysiąc dwieście sześćdziesiąt osiem funkcjonariuszy. Oprócz sił własnych, czyli policjantów z województwa lubuskiego, na wniosek komendanta wojewódzkiego komendant główny przydzielił wsparcie policjantów z terenu kraju. Jest to wsparcie w liczbie czterystu trzydziestu sześciu policjantów.
Województwo lubuskie, w którym jesteśmy od wielu, wielu lat, jest idealnym miejscem do organizacji tego typu imprez, nie ze względu na lokalizację, ale przede wszystkim na to, że możemy tę imprezę zorganizować bezpiecznie przy współpracy bardzo profesjonalnych służb i bardzo dużemu zaangażowaniu panu wojewody i, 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 i wszystkich osób, które, które no nie rzucają organizatorowi kłód pod nóg, wręcz przeciwnie, razem wspólnie zasiadają do stołu i staramy się tę imprezę przygotować jak najbardziej bezpiecznie.